Jeśli zależy Ci na przyszłości polskiej technologii, musisz to usłyszeć. Oto przełom, który na nowo definiuje nasze możliwości. Przedstawiamy modułowy dron turboodrzutowy MTJD-15. To dron, który wznosi się na pułap 13 tysięcy metrów i pokonuje dystans 1000 kilometrów. Jego innowacyjność została doceniona prestiżową nagrodą DEFENDER 2025, przyznawaną za najbardziej przełomowe rozwiązania dla obronności. To w 100% polski projekt, który imponuje swoimi parametrami. Prędkość 0,54 Macha, pułap 13 tysięcy metrów, ładowność 15 kg. Porównajmy to z typowymi dronami, których zasięg rzadko przekracza kilkadziesiąt kilometrów, a czas lotu jest znacznie krótszy. Kluczem jest modułowość. Platforma może być szybko skonfigurowana do różnych misji, jako platforma uderzeniowa, do zaawansowanego rozpoznania, a nawet do szybkiego transportu cywilnego. A to dopiero początek. TKH Technology już teraz rozszerza rodzinę o nowe modele. MTJD 70 i MTJD 100 obiecują jeszcze większą ładowność i wyższe prędkości, otwierając nowe horyzonty zastosowań. Polski przemysł obronny zyskał właśnie dalekosiężne ramię, zdolne do działania w każdych warunkach. Potencjalne zakupy państwowe o wartości 200 milionów złotych mogą szybko przekształcić ten zaawansowany prototyp w realną zdolność frontową. Polska długa ręka robi ogromne wrażenie.